Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj przywiało mnie ze Śląska aż nad morze do firmy Oximo, o jak możecie zauważyć. Przyjechałem tutaj na imprezkę i spotkałem tą oto osobistość. Witamy, Grzesiu.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Idziemy właśnie oglądać sobie fajne samochody, a ja w tym momencie pokażę Wam, na które samochody zwrócić uwagę, a ten oto jegomość po prostu to nakręci. Zorganizowaliśmy tą imprezę jako drugą, w lecie była pierwsza edycja, jako takie spotkanie fanów motoryzacji w Gdyni. Miało to być takie koleżeńskie spotkanie, a sami zobaczcie, co się stało. Teraz samochody, które warto zobaczyć, bo zwracają na siebie bardzo uwagę, to chodźcie, zaczniemy, ja wam coś pokażę. To, że tutaj mamy obniżone Audi, to widzimy, jest Nissan fajny, szybcy, wściekli, ale tych Audi, BMW i tych samochodów jest naprawdę tak dużo, że może znajdźmy jakieś po prostu ciekawsze. Ford Mustang. Czy to się wymawia Rush, czy Rausch, czy jakkolwiek, napiszecie w komentarzu. Mustang, który fabrycznie wyszedł z Lambodorsami o mocy 700 koni z kompresorem ponad 800 Nm w manualu z napędem na tylne koła z oponą 255 szeroką. Nie wiem, jak takim samochodem się jeździ, ale zaraz sobie przejdziecie i go zobaczycie. Tutaj Lexus GS. Samochód zrobiony w tak zwanym VIP stylu. Najlepiej zaglądnąć do środka, bo tam są firanki, kieliszki, szampan, gazetki do czytania, różne inne rzeczy. Samochód jest na powietrzu i wygląda naprawdę przekozacko, a tuningowanego Lexusa bardzo ciężko spotkać. No i tutaj mamy samochód z otwartą maską, bardzo ciekawe tu rzeczy są właśnie w tym miejscu. Szczególnie zaglądnijcie sobie w tą część tutaj <laughs> tego samochodu. 2,5 turbo, silnik wspólny z Volvo. Warto odnaleźć właściciela i zapytać się o moc tego samochodu, bo wygląda bardzo, ale to bardzo groźnie. Na końcu tutaj stoi też taki malutki samochodzik jak Daihatsu. Taka mini, mini Audi TT. Tych samochodów też jak gdyby za dużo nie ma, więc jeżeli macie już dość oglądania tych wszystkich BMW, Audi, właśnie tak jak powiedziałem, warto sobie na przykład zobaczyć ten samochód. Zaraz zobaczcie go całego dookoła. I Skoda Fabia. Po prostu. Jako Skoda Fabia pierwszej generacji. Samochód generuje jakąś straszną moc. Jest to diesel. Jeżeli uda się tutaj znaleźć właściciela, to poprosisz, żeby odpalił ci ten samochód i pokazał ci, co ten samochód potrafi, jeżeli chodzi o dźwięk z wydechu i to, co tutaj się wydostaje. Bardzo często słychać w 1.8 turbo i wszystkich benzynowych samochodach, że robią te u tu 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 tu. To warto zobaczyć to.
Tutaj pan jest.
I co najlepsze, wchodzisz sobie do hali i oglądasz sobie przy wejściu Żuka z silnikiem V8 od BMW. Samochodów jest dużo więcej, tak więc ja was tutaj zostawiam. Pooglądajcie i zobaczcie, co by wam się podobało i co właśnie wy byście wybrali tutaj na tym zlocie. Miłej zabawy.
Cześć, nazywam się Kamil, przyjechałem z Rumi Golfem jedynką z swapem silnika na 2.3 V5 AGZ. Auto jest po generalnym remoncie blacharsko-lakierniczym. Wgrane są strzały, jest to moje oczko w głowie. Dziękuję.
Pytanie o BMW Z3. Który rok, co pod maską i dlaczego tak drogo?
Jest to rok 97, pod maską jest silnikiem 52B28, doładowany kompresorem Vortec. Doładowanie rzędu 0,6 bara, jeszcze przed strojeniem, więc ostatecznie nie wiem, ile wydmucha. I to na pewno nie jest driftowóz, jako showcar bardziej.
192 konie to w serii było, tak?
191.
191 koni w serii, do tego teraz kompresor, to takie trochę się zrobiło nam BMW G-Power.
Dokładnie, coś podobnego.
Okej, czyli tym samochodem jeździsz na co dzień, czy to jest tylko showcar, gdzie przemieszczasz się ze zlotu na zlot?
Głównie tylko po zlotach i niedzielnie, a tak to głównie w garażu siedzi.
Jakieś dalsze plany z samochodem, dalsze zmiany, czy tak zostaje? Bo według mnie to jest już chyba finał.
Nie mam co zmienić.
No właśnie, i w tych samochodach to jest problem, że w takich samochodach to już nie ma co zmienić, bo już wypolerować się bardziej nie da. A cóż tutaj więcej dodać do tego samochodu?
Pierwszym autem, które uważamy za top 10 aut z lotu, jest Nissan Skyline R34.
4.
Silnik w sumie za bardzo nie robiony, jest oryginał RB25D Neo, 350 koni skromne.
A powiedz, te body sam robiłeś, czy jak to wyglądało? Kupiłeś gotowe, czy...
Body jest gotowy od Uras White Body z Japonii ściągane.
Pięknie. Piękny Nissan.
A robione było przez firmę Supra Workshop.
A, to bardzo znana firma w Polsce, także brawo tutaj dla właściciela Nissana. Honda czarna tutaj stoi przed sceną. No to słuchamy, co tam siedzi pod maską?
Silnik.
Silnik, wow!
K20. Swapowany K20.
A powiedz, jaką moc tam ma, bo tam widzę dużo takiego, muszla duża jest.
Na razie ja się nastrojony 220-250 szum.
220, 250 bez strojenia, a ile planujesz?
No tak 350-400. Na alkoholu.
Nieźle, nieźle. A powiedz, coś tam jeszcze robiłeś? Tam widziałem hamulce jakieś, coś?
O, z przodu BBK 345 mm 4 tlok. Dalej skrzynia szpera. Lekkiej body.
Fajnie, fajnie. Gratulujemy, gratulujemy. Brawo dla właściciela.
Żuczek!
Żuczek, tak jest.
Zapraszamy Żuczka!
Powiedz, skąd pomysł na projekt i dlaczego tak? Wiem, że się też zmienił graficznie.
Jeżeli chodzi o malowanie, no to już trochę mi się znudził poprzedni kolor i postanowiłem coś zmienić. Zawsze mi trochę siedział ten karton style i po prostu stwierdziłem, że może warto by było spróbować. No pewnie za 3-4 lata znowu zmienię kolor, znając życie. A no skąd się wziął pomysł na żuka? Nie mam zielonego pojęcia. Tak naprawdę jakoś to wyszło i...
I takie pomysły są najlepsze. Następny pojazd w kolejce to jest BMW E30. Stoi tutaj blisko pod sceną.
Co tutaj masz pod maską? Nie wiem, co tutaj jest takiego wyjątkowego w tym E30 na przykład, nie licząc przepięknego stanu lakierniczego i z zewnątrz.
Przepięknego? No nie wiem, mamy silnik C36, M52B28 i tak naprawdę fajną zabudowę z tyłu, co jest czymś innym.
No właśnie ta zabudowa przyciąga moje oko.
Po prostu chciałem tym autem jeździć po Polsce po zlotach cały czas, jednak bagażnik jest duży w tym aucie, szkoda było sobie zająć miejsca, a tylnie fotele i tak się do niczego nie nadają, więc...
No właśnie, bo ta zabudowa nie jest tutaj bez potrzeby, tylko jednak odpowiada za...
Pneumatykę.
No właśnie, czyli auto jest na powietrzu.
Dokładnie tak.
Tak, jest ładnie położone tutaj pod sceną. Naprawdę, robi robotę.
Chevrolet Camaro.
No tutaj klasyczek 6.2, siedzi pod maseczką, jest ostry wałek zamontowany, więc tam leciutko podciągnęliśmy programikiem na 550 koni.
Tylko 550 koni.
Tak, tak. No, tak.
Automat?
To auto bardziej wygląda niż jedzie, <laughs> ale taki był zamysł.
Ale naprawdę wygląd jest obłędny. A skąd pomysł na te drzwi w ogóle? To jakiś jest...
No tak.
Bo te drzwi to też ciekawostka.
Ja po prostu bardzo szybko przyswajam informacje, którzy ludzie sprzedają mi jakieś info, co można zrobić w aucie i ja po prostu jestem podatny bardzo, nie? I ktoś powiedział, dobra, te drzwi mogą się otwierać do góry, więc ja mówię, dobra, <laughs> robimy to.
Czemu nie?
Fajna, fajna sprawa, super, zajebiście.
Mega fajny projekt i naprawdę wyróżnia się na tle innych, tak więc gratulacje.
Zlot dobiega ku końcowi powolutku.
Została nam jeszcze według czasu ponad godzinka, także zapraszamy na stoiska Hot Wheelsów, coś zjeść, pograć w gierki, poglądać auta. Zachęcamy do oznaczeń OXIMO, CARVIBES, CARVIBES Detailing.
Oraz naszych partnerów Detailing House, Koła Gospodyń Wiejskich.
Na pewno odznaczymy na socialach jakieś relacje, jeżeli będziecie mieć zdjęcia, będziemy wdzięczni.
Dziękujemy Wam bardzo za przybycie i za wspaniałe wydarzenie.
Dzięki bardzo.